Podobnie jak rosyjska armia, tak i siły zbrojne Ukrainy mierzą się z ogromnym problemem dezercji. Porozmawialiśmy z jednym z dezerterów i przyjrzeliśmy się, co ukraińskie dowództwo robi, by ukrócić ten proceder.
Лютого місяця. Серйозно? Співаю. Я ж не відмовлявся від... 25-го вже прийшов воєнкомат.
25 lutego przyszedłem do komendy wojskowej. W ciągu pół dnia przeszedłem komisję i 1 marca byłem już w jednostce.
Весело, блядь. Весело, на. Бігом, блядь, бліндаж накривати пішли, блядь. Готові, постріл! Шикування і
Ustawienie w szeregu i nagana dla mnie. Za co? Za zwracanie się niezgodne ze stopniem.
за звернення не по рангу. Остаточна крапка.
Ostateczną decyzję o opuszczeniu jednostki podjąłem, gdy wieczorem powiedziano mi, że przenoszą mnie do 56. Brygady. To była ostatnia kropla. Sam nie byłem w tej brygadzie, ale miałem wielu znajomych, którzy tam byli. W internecie jest wiele informacji o tym, jak dowódca pobił kogoś podczas zbiórki.
І куча інформації, гуляло в інтернеті куча інформації, де командир там на шикуванні там когось прибив.
Вибачте, якщо людина служить, пішла в СЗЧ, це як мінімум
Przepraszam, ale jeśli ktoś służy w wojsku i opuścił jednostkę, to przez co najmniej 3 do 6 miesięcy jego stanowisko nie jest obsadzone.
3-6 місяців. Та прогалина, яка не заповнена, куди може
To luka, w którą może wkroczyć wróg, zająć pozycję i zlikwidować tych, którzy tam są.
зайти, вибачте, як на позицію ворог.
Powtarzam jeszcze raz, jeśli ktoś dziś nie wróci, to będzie nieuprawnione opuszczenie jednostki.
У 22-му році, я вважаю, СЗЧшниками були
W 22 roku, moim zdaniem, jednostki opuścili ludzie, którzy sami zgłosili się do służby w wojsku.
люди, які самі прийшли в армію служити,
Potem się przestraszyli, ale z czasem wielu z nich wróciło. Niektórzy wrócili nawet po pół roku.
потім злякалися і багато з них потім повернулися. Зараз я спостерігаю, це, на жаль, вважаю,
To, co obecnie obserwuję, to niestety uciekinierzy ideowi, ludzie, którym z zasady niepotrzebny jest ten kraj. Dlatego uważam, że z tymi ludźmi należy pracować zupełnie inaczej.
ідейні СЗЧшники, люди, яким
Мене коли перший раз ВСП взяли, ну я сів, 2 дня вдома посидів.
Kiedy po raz pierwszy złapała mnie żandarmeria wojskowa, siedziałem 2 dni w domu, ale trzeba jakoś zarabiać, trzeba wyżywić rodzinę.
Ну а то. Заробляти, якось кормити сім'ю.
Oczywiście, że i tak mnie złapią.
Понятно, що да, зловлять. Що ви робите?
Co wy robicie? Co wy robicie? Dajcie mi zapakować narzędzia! Samochód jest otwarty!
Машина відкрита!
Dopóki będzie możliwość ucieczki stamtąd, będę uciekał, dopóki nie wsadzili.
з цими людьми, я вважаю,
Військовослужбовець може бути притягнутий
Żołnierz może zostać pociągnięty do odpowiedzialności dyscyplinarnej, administracyjnej i karnej.
до дисциплінарної, адміністративної та кримінальної відповідальності.
Maksymalny wymiar kary, zgodnie z artykułami kodeksu karnego, od 5 do 10 lat.
Максимальний термін кримінальної. Відповідно до статей Кримінального кодексу, максимальний термін від 5 до 10 років. Залишаємось бути демократичною державою, скажімо так, не поліцейською.
Pozostajemy państwem demokratycznym, a nie policyjnym. Wróg ma państwo policyjne, ma system policyjny.
Ворога поліцейська держава, у нього устрій поліцейський.
Tam prawdopodobnie na każdego dezertera przypada 2 policjantów.
От у нього, мабуть, На кожного СЗЧшника два поліцейських буде. Людина може, якщо вона прийняла рішення повернутися із СЗЧ, він може звернутися або до
Jeśli osoba zdecydowała się wrócić po opuszczeniu jednostki, może zwrócić się do prokuratora śledczego lub sądu z wnioskiem o powrót.
Хочу бути реалістом. Міністерство оборони потрапляє в мої руки з мінус 300 мільярдів, 2 мільйонами українців, які знаходяться в розшуку, і 200 тисяч СЗЧ.
Chcę być realistą. Ministerstwo Obrony trafia w moje ręce z 300 miliardami na minusie, 2 milionami Ukraińców poszukiwanych i 200 tysiącami, którzy opuścili jednostki.
Тому нам потрібно вирішити зробити нашу домашню роботу щодо тих проблем, які є сьогодні, для того, щоб можна було рухатись.
Dlatego musimy wykonać pracę domową dotyczącą problemów, które istnieją dzisiaj, aby iść dalej.